Wejherowski chór Cantores Wejherowianses zdobywcą 24. edycji Festiwalu Pieśni o Morzu. Po raz kolejny nasze miasto było stolicą muzyki chóralnej. Do Grodu Wejhera zjechało 11 najlepszych grup śpiewaczych z Polski.
Ogólnopolski Festiwal Pieśni o Morzu w Wejherowie odbywa się po raz 24. Od 1966 roku trwają festiwale Pieśni o Morzu. To wielkie święto choralistyki, święto Wejherowa. Wejherowa, które ma bardzo bogatą tradycję śpiewaczą. Kształt filharmonii, który nawiązuje do dwudziestolecia międzywojennego, kiedy Wejherowo było stolicą powiatu morskiego, to także okres, w którym bardzo rozwijała się choralistyka w Wejherowie, ruchy śpiewacze. Dzisiaj, po prawie 100 latach, również Wejherowo, jeżeli chodzi o chóry, cały czas rozkwita. Chórów jest bardzo dużo, bardzo dużo wejherowian śpiewa i także dzisiaj podczas tego festiwalu biorą udział chóry wejherowskie, które walczą o statuetkę żagla.
Piłkarze Gryf Wejherowo otrzymali z rąk prezydenta miasta Wejherowa Krzysztofa Hildebrandta 200 tysięcy złotych na promocję miasta podczas kolejnych rozgrywek.
Gryf, tak samo jak wiele innych stowarzyszeń, otrzymuje dotacje na działania szczególnie związane z młodzieżą. Jest to projekt, program dotacyjny. W przypadku Wejherowa to jest ponad 600 tysięcy złotych. Dzisiejsza umowa, która została podpisana, to jest umowa tak zwana promocyjna, czyli jest to kwota dodatkowa, która trafia do klubu sportowego Gryf. Umowa dzisiaj opiewa na kwotę 200 tysięcy złotych. Liczymy, że ta kwota wspomoże w działaniach. Piłka nożna jest kosztowna, więc wierzymy, że te pieniądze wesprą w działaniach, bo też chcielibyśmy, żeby klub osiągał jak najlepsze wyniki.
18 maja zapraszamy do Wejherowskiego Amfiteatru na festyn rekreacyjny Wejherowo Biega. Do wyboru będzie 5 tras. W biegach obowiązuje wpisowe 5 zł dzieci i młodzież do 18 roku życia i 10 zł dorośli powyżej 18 roku życia. Pakiet startowy składa się z koszulki, butelki wody oraz okolicznościowego medalu. Dochód z festynu zostanie w całości przeznaczony na cel charytatywny. W biegach nie obowiązują zasady rywalizacji. Jedynym warunkiem jest ukończenie wybranego dystansu. Po zakończeniu biegów wśród uczestników, którzy ukończyli trasę, rozlosowane zostaną nagrody rzeczowe. W biegach obowiązuje limit uczestników 950 osób. Biuro festynu dostępne będzie w amfiteatrze od godziny 8 do 10:30. Natomiast o godzinie 10:35 odbędzie się wspólna rozgrzewka.